Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj y, będzie małe rozpakowanie czterech paczek. E, za dużo tu nie ma rzeczy. Są cztery y, paczki, więc są cztery rzeczy. E, lecimy od pierwszej. Nie wiem, co jest w której, ale wiem, co zamawiałem. Są to filmy i Death Stranding. Filmy zaraz się dowiecie jakie. Raczej nowości w większości, choć nie wszystko. Jeden film jest dość stary, ale za to fajny. Dobra, mamy pierwszy film. To jest któryś Blu-ray. Chyba wszystkie są Blu-rayami, z tego co pamiętam, ale nie jestem pewien w stu procentach. Wybaczcie za hałasy. To chyba będzie... Yy, chyba będzie... Tak, to jest... To jest Alienek najnowszy. Jezu, w takim cienkim case'ie jest na Blu-raya, widzę. Jest najnowszy Alien, a... Oj, to jest nowy, okej. A kupowałem go niby używanego. Dobra, mamy Obcego Romulusa, polskie wydanie. Nówka sztuka, miała być używka. Może ktoś nigdy go po prostu nie <laughs> oglądał. Tak też bywa. Nie chcę skłamać, ile zapłaciłem, ale okolice pięciu, sześciu tych za Obcego, tak mi się wydaje. Z tego co pamiętam. Mamy Obcego Romulusa. Jest i płytka, ale ładna. Bardzo ładna płytka, szczerze, super wygląda. Będziemy oglądać, bo widziałem, byłem w kinie, byliśmy z Monią w kinie i to w IMAXie na tym. I bardzo fajny film, szczerze, taki yy, mega, yy, mega nastawiony na fanserwis, ale spoko, mi się podobał, szczególnie końcówka była całkiem wesoła. Dobra, mamy drugą paczuszkę. To chyba będzie Death Stranding, bo Death Stranding po premierze, na premierę kosztowało, znaczy nadal kosztuje, ponad trzysta złotych. Ale byłem pewien, że po premierze bardzo szybko pojawią się używki, ze względu na to, że wielu ludzi ma takie: o, gra od Kojimy, wszyscy chwalą, że gry od Kojimy są cudowne, a jest i on, że gry od Kojimy są cudowne i kupujesz i nie wiesz, co kupujesz <laughs> tak naprawdę, bo kupujesz grę, która polega na chodzeniu, kurna, i roznoszeniu paczek. Takie niestety lub stety jest Death Stranding i bardzo dobrze pod jednym względem, bo ta gra bardzo szybko pojawia się na rynku wtórnym. Mamy tą wersję angielską? Nie, polską mamy, okej. Eee, gra bardzo szybko pojawia się na rynku wtórnym za połowę ceny gry na premierę i dałem za nią dwieście sześćdziesiąt złotych, więc pięć dyszek mniej, ale ładna alternatywna okładka, super, podoba mi się, zajebista, z ełtkiem, fajnie.
Lubię te alternatywne okładki. W sumie sobie, chociaż nie, zostawmy normalną, bo nie ma, nie ma tego, nie ma boku. A jednak na półce dobrze wiedzieć, co tam stoi. Mamy Death Stranding. Zobaczmy, w jakim stanie płytka, bo to używka. Nie no, płytka jest Lux Torpeda, lekko zakurzona. Dzisiaj będzie grane Death Stranding dwa. Zanim pójdę do pracy, mam nadzieję, że jeszcze zdążę odpalić, że się zainstaluje. Lecimy z następną paczką. To chyba też wiem, co to jest, ze względu na grubość. Podejrzewam, co to za film. Tak jest i trafiłem od razu. Mamy jeden z moich ulubionych filmów z zeszłego... Nie, z tego roku w sumie. W sumie z zeszłego roku, ale u nas premiera była w tym roku. Nosferatu. Za niego dałem dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Sami widzicie. No, łap ostrość. Niestety wersja angielska, bo y, Polska to jest trzeci świat, y, prawie jak Afryka i filmów się nie wydaje w y, normalnych wydaniach w Polsce, tylko y, trzeba ściągać y, z zagranicy filmy, bo polskich wydań nie ma. Ja sobie tylko jedną rzecz sprawdzę, bo tu jest kod. O Jezu, przepraszam <laughs> najmocniej. Tu jest kod na wersję cyfrową filmu. A, dobra, tu jest na dole. Gdzie to się? A, Movie Anywhere. A to wszędzie można. Spoko, o to fajnie, na Prime sobie go użyję. I będę mógł sobie go obejrzeć z polskimi napisami. To akurat spoko. No ale mamy wersję Blu-rayową. Bardzo ładna okładka, strasznie mi się podoba. Wybaczcie za te odbicia, ale super wygląda. Film jest rewelacyjny, genialny, rzeczbym, rzekłbym po prostu. Świetnie wygląda płyta kompaktowa, bo wygląda jak stare płyty audio. Nie ma praktycznie żadnego nadruku, ma tylko napis. Rzadko spotykane to jest i jest praktycznie przeźroczysta. Ale dziwne. Czekajcie. No, płyta jest praktycznie przeźroczysta, ale numer. Widzicie moją rękę przez płytę. Ale czad. A pod światło to w ogóle jest całkowicie przeźroczysta prawie. Kurde, nie spotkałem się z czymś takim jeszcze, żeby płytka była praktycznie przeźroczysta. Dziwna sprawa, mam nadzieję, że to będzie działać. Mamy Blu-ray, mamy Dolby Atmos. Mamy wersję Blu- Blu-rayową, nie kupowałem cztery K, bo szczerze na... nie widzę aż tak dużej różnicy. Nie mam y, O L E D-a, więc y, H D R-u też nie, nie, nie bardzo czuję. Y, mam Q L E D-a, a tam H D R nie jest aż tak dobry, jakby się mogło wydawać.
No nic, dobra, lecimy dalej. Kolejne pudło. Szkoda, że właśnie nie ma polskiego wydania. Nawet w Czechach nie ma e, wydania z polskimi napisami, co często się zdarza, że w Czechach są e, wydania z polskimi napisami. O, a tutaj mamy nówkę sztukę również. Pacific Rim. E, kupiony za piętnaście albo dwadzieścia złotych. Strasznie chciałem mieć e, Pacific Rima, bo bardzo lubię ten film. A on był dość drogi. I byłem mocno zdziwiony, że ktoś to sprzedaje za piętnaście zeta. I to też jest od osoby prywatnej, kaseta, Boże. To też jest od osoby prywatnej, z tego co kojarzę. Płytka kupiona, niby używka. Wydaje mi się, że ona jest powtórnie foliowana, bo ta folia nie wygląda na oryginalną. Możliwe, że ktoś ją zafoliował, ale za piętnaście zeta Pacific Rim, świetny film od... E, ale ładne płyty. Od e, Guillermo del Toro. Zobaczmy, czy to nówka. No nówka, wygląda jak nówka. Więc ej, całkiem nieźle. Mamy praktycznie nówetę Pacific Rima. Dobra, git. Okej. To tyle. A jeszcze sprawdzę sobie te filmy. Zobaczymy, jak to wygląda i pokażę wam menusy o, na telewizorze, czy coś, jakoś tak. Dobra, witam was z powrotem po krótkim cięciu. Ja oczywiście oglądam filmy na Blu-ray, z Blu-raya na PlayStation pięć, bo nie posiadam innego odtwarzacza Blu-ray. Dla mnie jest wystarczający, bo nie mam też jakiegoś super sprzętu audio, więc... Dobra, jestem z powrotem. E, mamy Alienka, odtwórzmy go, zobaczymy, jak e, wyglądają menusy, bo większość menusów w tej chwili, w, czy to w D V D, czy w Blu-rayach, jest takich standardowych, ale czasami zdarzają się całkiem ciekawe menu. Zaraz zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Mamy twentieth Century Fox, mam nadzieję, że nie dostanę za to bana. Raczej nie powinienem. E, gra ma angielski, hiszpański, włoski dubbing oraz polskie, czeskie, hiszpańskie, włoskie, angielskie napisy dla niesłyszących. Materiały dodatkowe mogą nie zawierać napisów. Dobra. English, ale jest Polish. Dobra, lecimy polski. Ciekawe, jak menusy wyglądają. Zaraz, zaraz zobaczymy. To taki dodatek do tych rozpakowań, bo te same rozpakowania w sobie są... O, ładny, nice! Szczerze, bardzo ładnie to wygląda. Jest y, autorska czcionka, mamy bardzo ładny background, taki czerwony. Mam nadzieję, że to widzicie. Jeszcze sobie zerknę, ale widzicie chyba wszystko bardzo ładnie. Może nie, nie centralnie na środku i niezbyt prosto, <laughs> wybaczcie. Okej, ale widzicie, są menusy, bardzo fajne, ładne, no.
O, mamy dodatki w postaci e, alternatywnego, rozszerzonego, e, alternatywne i rozszerzone wersje scen, powrót do horroru, tworzenie filmu Obcy Romulus, super, kulisy walki z ksenomorfem i obcy dyskusja. Fajnie, lubię takie rzeczy. Bardzo lubię te dodatki na wszelakich płytach. No i mamy wersje językowe. English, Castellano, czyli yy, włoski? Nie, hiszpański. I Italiano, czyli włoski. Spoko. siedem jeden, D T S. Niestety P S pięć nie obsługuje takich cudów. No i mamy polskie napisy, czeskie, włoskie, hiszpańskie, angielskie. From the Hearing Impaired. Ok, i bez napisów. Dobra, spoko. Bardzo ładne menuski. Nie pokażę wam fragmentu filmu, no bo, no bo nie. Nie mogę. Niestety. Bo no, prawa autorskie. Ale bardzo ładnie. Fajnie, że coś jest więcej niż... Yy... Ojejku, sorry. <laughs> Sorry, po, yy, uderzyłem w kapcie i mówię sorry. Fajnie, że jest coś poza samym filmem. Dobra, lecimy teraz z następnym filmem. Weźmiemy sobie Pacific Rima. Tylko tutaj mamy dwie. Mamy movie, więc od tego zacznijmy. I mamy osobną płytę z Special Features. Z jakimiś specjalnymi feature'ami. Eee, dobra, zobaczmy, czy tutaj jest, czy tutaj są jakieś fajne menusy. To jest dość stary film, więc tutaj możliwe, że zadbali o jakieś fajne dodatki. Godziny materiałów dodatkowych zabiorą Cię do wnętrza umysłu genialnego reżysera Guillermo del Toro. czternaście krótkich filmów przybliżających postacie kaiju, jaggerów, plany zdjęciowe, wytyczy, wyczyny kaskaderskie, dźwięki, efekty oraz mitologię i proces powstawania filmu. Zawierają również dodatek cyfrowy artyzm Pacific Rim, komentarze i wiele więcej. Okej, spoko. O, odczytało czy wyjebało błąd? Odczytało, zajebiście. Niektóre w ogóle Blu-raye bardzo długo odczytuje. To jest trochę dziwne momentami. Mam tu Bogusia. Zaraz wam go pokażę przy okazji. Dzień dobry. Siedź sobie, Bogdanik. I tu widzę, poszli po najmniejszej linii oporu. Jezus Maria, trochę przyciszmy. Poszli po najmniejszej linii oporu, jeśli mam być szczery. Bo wygląda to słabo. Myślałem, że będzie coś ciekawszego, a tu nic. Tutaj też mamy jakieś special features. Komentary, focus point. What the fuck? A, orkiestra jakaś. Yy, filmy Guillermo del Toro, czyli pewnie jak kręcili film. Oho, o kaiju coś. Jakiś design. Spoko. Dużo jest yy, dodatkowych rzeczy, to jest fajne, ale z menusami się nie postarali. Sądziłem, że będzie lepiej.
Sądziłem, że będzie dużo lepiej, szczerze. Dobra, zobaczmy zatem drugą płytkę. Co znajduje się na drugiej płycie. Ale pewnie nic, co by mogło mnie zaskoczyć. Znaczy, no menusy nie będą jakieś. Kurde, myślałem, że akurat przy tym filmie menusy będą jakieś takie e, niestandardowe. Bo to jest takie standardowe menu, które się wrzuca do większości Blu-rayów i w tej chwili D V D. Takie najprostsze, najzwyklejsze, z y, takimi samymi ikonami. E, spodziewałem się czegoś lepszego. Lubię takie smaczki, jak są fajne menusy. Mam nadzieję, że w Nosferatu będzie coś ciekawego. Zobaczymy. Dobra, czy tutaj też będzie tak długo odczytywał płytę? Jestem ciekaw. Zapauzuję wam to i wytnę, bo no, to trochę czekania jest, a wy siedzicie i patrzycie na kręcącą się płytę. Okej, wczytało się. Około minuty się wczytywało. Dość długo się wczytuje ten Pacific Rim. Zobaczmy, czy tutaj nas czymś zaskoczyli. Nie, niczym. Nawet menusy są takie same i special features mamy. Director Notebook, Behind the Scenes, Behind the Scenes, Behind the Scenes. O, wycięte sceny, bloopery są, zajebiście, strasznie lubię bloopery. Director, no, no i spoko. Dobra, fajnie. Fajna sprawa. Lecimy z następnym filmem. Następnym filmem będzie Nosferatu, a potem wrzucamy Death Stranding dwa i instalujemy, bo chcę dzisiaj zacząć. A długo nie pogram, ale chociaż zacznę, chociaż zacznę. Dobra, odpalmy Nosferatu. Mam nadzieję, że tutaj chociaż menusy są jakieś ciekawe. I ciekawi mnie ta płyta. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale tu będzie to lepiej widać. Ta płyta jest praktycznie przeźroczysta. To jest jakiś mindfuck. O, tu akurat widać mnie, ale z tej strony ona jest praktycznie przeźroczysta. Wychodź, Boguś, no wychodź, bo się widzę dobijasz. Jak to odczyta, to będę w lekkim szoku. <laughs> Jak nie odczyta, to będę lekko wkurwiony, ale chyba odczyta, nie? Mam taką nadzieję. W ogóle jeszcze jedna paczuszka do mnie idzie, Godzilla. Ty, odczytało normalnie, zobaczmy. Mam nadzieję, że się nie będzie długo ładować, jak tamte poprzednie. Nie no, natychmiast się władowało, widzę, albo nie. Nie, to się bardzo szybko ładuje, okej. Okej, dobra. Dobra, kliknijmy menu, bo chcę wejść do menu, nie chcę oglądać znaczka Uniwersalu. To jest fajne akurat, że można pominąć. O, i tutaj mamy jakiś ciekawy e, design e, tej e, menusów. Nic nadzwyczajnego, ale na pewno trochę lepiej niż y, zwykłe menusy, e, jak w tym były.
Yy, jak były w, w, w Pacific Rimie. Dobra, zobaczmy, jakie mamy wersje językowe. Angielską, włoską i francuską. D V D Describe Video Service, ok. Feature Commentary, Subtitles. Dobra, zobaczmy, jakie są napisy. Angielskie, francuskie i włoskie. No niestety będziemy mieli tylko yy, będziemy mieli tylko angielskie napisy. No ale taki urok yy, filmów, które nie są yy, dystrybuowane w Polsce. Jak w ogóle można nie dystrybuować Nosferatu w Polsce? Jestem po prostu w szoku. Mamy wycięte sceny, mamy Nosferatu Modern Masterpiece, czyli coś w stylu making offu jakiegoś. A, i komentarz reżysera. Spoko, fajnie. Jestem, jestem, jestem yy, mocno zaciekawiony tym filmem. Puszczę sam początek. Zobaczmy, jak to wygląda. O, mamy Extended Cut'a i wersję kinową. Okej. Jestem ciekaw, czy jest duża różnica. Pewnie kilka minut, jak zwykle. Tak, wiem, wsadzicie mnie do kryminału na pięć lat i dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów za udostępnianie tego filmu. Wiem, wiem, kumam czaczę. Ja sobie to odpalę w większej prędkości, to może mnie nie udupią. <laughs> Ale film jest przecudny, naprawdę. Jest przepiękny wizualnie przede wszystkim. Wygląda prześlicznie, no. Dobra, lećmy dalej. A pójdźmy to razy dziesięć. Nie no, ładny jest. Jest ładne, ładne, ładne wydanie. Jest dużo y, tego, dużo ziarna, ale film wygląda prześlicznie, to trzeba przyznać. Film wizualnie jest po prostu niesamowity, nie? Jest tak piękny. Byłem na nim w kinie dwukrotnie. To jest najlepszy film, jaki kiedykolwiek w życiu widziałem. Autentycznie. Dobra, wejdźmy do menu. Nie oglądajmy tego już. E, to by było na tyle. Dziękuję Wam za e, obejrzenie. A nie, jeszcze, dobra, jeszcze wrzucimy płytkę z tym, z instalatorem Death Stranding i instalujemy Death Stranding. Jestem ciekaw, czy instaluje się z płyty. Pewnie nie, pewnie trzeba wszystko targać z internetu. Ale to tyle na dziś. Dzięki Wam. Mam nadzieję, że mnie widać. Gdzie ja mam pudełko po Nosferatu? Mam pudełko po Nosferatu. Dziękuję Wam za dzisiejsze oglądanie rozpakowania. Jak się Wam podobało, to zostawcie łapę w dół. <laughs> Zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. Przede wszystkim dajcie znać, czy oglądaliście te filmy, a jeśli nie oglądaliście tych filmów, to naprawdę Wam je polecam, bo Nosferatu jest genialny, moim zdaniem najlepszy film tego roku.
Póki co, ale jest świetny. O, Death Stranding już się ładuje. Widzę, że się pobiera, także z płyty się tu za wiele pewnie nie skopiuje. Genialny film. Pacific Rim, jeśli ktoś lubi Godzillę, to Pacific Rim jest obowiązkowy. Dzięki Stevie'emu, pozdrawiam cię serdecznie. Wiem o tym filmie, bo on mi o nim powiedział, bo był na nim w kinie, a ja o nim kompletnie nie słyszałem, kompletnie gdzieś mi przeleciał. Jeszcze reżyserowany przez Guillermo del Toro, gościa, który zrobił Labirynt Fauna. No, fenomenalny film. Jest fabularnie to jest taki sztampa goniąca sztampę, ale wizualnie to jest najlepszy film o wielkich maszynach walczących z wielkimi potworami, jaki kiedykolwiek widziałem. No i Obcy, taki mocny średniak, takie siedem na dziesięć, może sześć na dziesięć. Nie jest to na szczęście Prometeusz, który był gówniany. To jest nieco lepsze i bazuje bardzo mocno na nostalgii do poprzednich dzieł z Obcym w roli głównej. Na Death Stranding przetestuję, damy znać, pewnie będzie jakiś live, na pewno nie z całej gry, ale z jakiegoś fragmentu. A tymczasem trzymajcie się, cześć i do następnego. Yo! Witajcie, taki bonusowy y, materiał do, do tego, który ostatnio, y, który mieliście przed chwilą, bo to zmontuję razem wszystko. Y, przyszło mi jeszcze na drugi dzień takie cudeńko. Godzilla kontra Cosmo Godzilla. No kurwa, otwieraj się. W folice elegancko. Godzilla kontra Cosmo Godzilla na Blu-rayu. Będzie co oglądać. Z pięknym nadruczkiem. Elegancko. To taki bonusik do tego, co widzieliście przed chwilą. I tyle. Trzymajcie się i miłego dzionka dla wszystkich wytrwałych ten fragment.